W dzisiejszym wydaniu Polskich Wiadomości. Migranci wykorzystują lewarki, aby pokonać zaporę o wartości miliarda złotych. Premier Donald Tusk odrzuca propozycję podniesienia płacy minimalnej. Rosyjskie skażone warzywa zatrzymane na granicy z powodu pozostałości szkodliwych pestycydów. Unia Europejska i Serbia finalizują umowę dotyczącą wydobycia największego w Europie złoża litu. Mercedes oferuje Polakom pracę w Niemczech za piętnaście tysięcy złotych miesięcznie. osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych na podwyżki dla funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Polska kupuje aerostaty rozpoznawcze w ramach programu Barbara. Migranci próbujący przedostać się do Polski przez granicę z Białorusią znaleźli sposób na pokonanie bariery granicznej o wartości blisko miliarda złotych przy użyciu zwykłego lewarka samochodowego. Nagrania dokumentujące tę metodę pojawiły się w mediach społecznościowych, co skłoniło polskie władze do zapowiedzi technicznego wzmocnienia zapory. Na nagraniu opublikowanym w serwisie TikTok oraz na platformie X widać dziewięciu migrantów przechodzących przez szparę pomiędzy przęsłami bariery. Przy użyciu lewarka, który kosztuje około sześćdziesiąt złotych w marketach budowlanych, udaje im się wygiąć stalowe przęsła. Lewarek działa z siłą nacisku do dwóch ton, a rozginanie jest możliwe ze względu na pięciometrową długość belek zapory. Wiceminister obrony Cezary Tomczyk skomentował film, zapowiadając pilną modernizację zapory. Rzeczniczka Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej Katarzyna Zdanowicz potwierdziła, że migranci niszczą zabezpieczenia graniczne narzędziami do cięcia i rozginania, a zapora jest naprawiana na bieżąco przez funkcjonariuszy Straży Granicznej. W ciągu ostatnich dwóch dni odnotowano czterysta siedemdziesiąt prób naruszenia granicy, a w maju łącznie było ich pięć tysięcy. Przedstawiciel wykonawcy bariery przyznaje, że przy projektowaniu nie zakładano konieczności zabezpieczenia konstrukcji przed takim sposobem pokonania, ale istnieje możliwość jej wzmocnienia. Wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Czesław Mroczek z Platformy Obywatelskiej ocenił, że uginanie się belek zostało zdefiniowane jako jedna ze słabości bariery, a system elektroniczny, choć wychwytuje moment próby nielegalnego przekroczenia granicy, nie zawsze pozwala Straży Granicznej na skuteczne przeciwdziałanie ze względu na krótki czas trwania akcji. W tym tygodniu minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk poinformowała o trwających pracach nad projektem ustawy, która określałaby płacę minimalną na poziomie sześćdziesięciu procent przeciętnego wynagrodzenia zgodnie z dyrektywą Parlamentu Europejskiego. Gdyby za bazę przyjąć dane G U S za maj, według których przeciętne wynagrodzenie miesięczne w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyniosło osiem tysięcy sto czterdzieści siedem złotych brutto, płaca minimalna według propozycji Dziemianowicz-Bąk wyniosłaby około cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem złotych.
Spekulacje na temat potencjalnej podwyżki płacy minimalnej przerwał w piątek premier Donald Tusk. Docenił on lewicową wrażliwość minister Dziemianowicz-Bąk i jej chęć pomagania, jednocześnie wskazując, że nie będzie zgody na jej propozycję. Premier zapowiedział, że zgodnie z obowiązkami rządu we wtorek zaproponuje podniesienie płacy minimalnej o blisko pięć procent, jak nakazuje ustawa, ale nie będzie proponował wyższego skoku. Donald Tusk zauważył, że podwyższanie płacy minimalnej może stanowić poważny problem dla tysięcy polskich firm, szczególnie tych małych. W tym roku w związku z inflacją minimalne wynagrodzenie wzrośnie dwukrotnie. W styczniu nastąpiła podwyżka do kwoty czterech tysięcy dwustu czterdziestu dwóch złotych brutto, a w lipcu płaca minimalna wzrośnie do czterech tysięcy trzystu złotych. Polska zmaga się z napływem warzyw z Rosji. Ostatnio na granicy zatrzymano partię ogórków, w których wykryto pozostałości substancji szkodliwych dla zdrowia konsumentów. Incydent ten zwraca uwagę na kwestię bezpieczeństwa żywności importowanej z Rosji. Zgodnie z raportem systemu wczesnego ostrzegania o niebezpiecznej żywności i paszach, kontrola przeprowadzona dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wykazała w ogórkach wysoki poziom pozostałości pestycydów. Wykrytą substancją okazał się dichlorwos, stosowany głównie do zwalczania szkodników i ochrony produktów przed owadami. Omawiana partia ogórków nie przekroczyła granicy, co oznacza, że skażone warzywa nie trafiły na rynki hurtowe w Polsce. Import rosyjskich ogórków do Polski nie jest niczym nowym. W poprzednim roku sprowadzono do kraju blisko osiem ton tego warzywa. Na polskim rynku można znaleźć także inne warzywa pochodzące z Rosji, takie jak cebula czy marchew. Łączny import z tego kraju sięga dziesiątek tysięcy ton. Negatywne decyzje dotyczące sprowadzanych produktów nie ograniczają się tylko do towarów z Rosji. Wątpliwości wykryto również w drażach z Ukrainy z zaniżoną zawartość cukru oraz puszkach kukurydzy z Egiptu. Dyrektorka Biura Orzecznictwa i Legislacji w Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych przekonuje, że Ukraina jest kierunkiem importu jak każdy inny kraj, a artykuły stamtąd nie wybijają się ponad resztę pod względem nieprawidłowości. W Dolinie Jadar w Serbii mogą znajdować się największe w Europie zasoby litu, o szacunkowej wartości czterech miliardów euro. Unia Europejska i Serbia są bliskie sfinalizowania umowy o eksploatacji tych złóż. Lit, który nazywany jest białym złotem ze względu na barwę złóż, jest niezwykle cennym metalem w dzisiejszych czasach. Wykorzystuje się go do produkcji akumulatorów litowo-jonowych, zasilających laptopy, telefony komórkowe i tablety. Znajduje także zastosowanie w produkcji szkła, ceramiki żaroodpornej, wytrzymałych stopów używanych w lotnictwie oraz ogniw litowych. Geolodzy szacują, że w Dolinie Jadar na zachodzie Serbii znajduje się jeden i trzy dziesiąte procent światowych zasobów litu, nazywanego białym złotem.
Badacze podkreślają, że wydobycie tego surowca mogłoby być dla Serbii niezwykle dochodowe, a jego szacunkowa wartość wynosi około siedemnastu miliardów złotych. Serbski dziennik Danas poinformował, że negocjacje między Unią Europejską a Serbią w sprawie wydobycia litu dobiegają końca. Do zawarcia porozumienia mają pozostać tylko ostatnie przeszkody prawne. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dostęp do złóż w Dolinie Jadar utraciła firma wydobywcza Rio Tinto, brytyjsko-australijski gigant, który planował stać się największym producentem litu w Europie. Przy pełnej wydajności kopalnia Jadar miała produkować pięćdziesiąt osiem tysięcy ton rafinowanego węglanu litu do akumulatorów rocznie. Jednak po licznych protestach Serbia cofnęła licencję Rio Tinto. Mercedes-Benz, jako jeden z największych koncernów motoryzacyjnych na świecie, aktywnie poszukuje w Polsce pracowników do swoich fabryk w Niemczech. Firma kusi atrakcyjnymi warunkami zatrudnienia, w tym wynagrodzeniem sięgającym nawet około piętnastu tysięcy złotych miesięcznie. Według informacji dziennika, Mercedes-Benz poszukuje mechaników pojazdów dostawczych do pracy w okolicach Frankfurtu nad Menem. Firma oferuje wynagrodzenie netto w wysokości około trzech tysięcy pięciuset euro miesięcznie, co w przeliczeniu na złote daje około piętnaście tysięcy złotych. Dodatkowo koncern zapewnia zakwaterowanie w pobliżu miejsca pracy oraz roczną premię w wysokości tysiąca euro. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku średnia pensja w Polsce według danych Głównego Urzędu Statystycznego wyniosła około siedem tysięcy sto pięćdziesiąt złotych brutto. Tymczasem minimalna pensja w Niemczech w tym samym czasie wyniosła prawie dwa tysiące euro. Oznacza to, że najniżej opłacani pracownicy za naszą zachodnią granicą zarabiają jedną trzecią więcej niż polska średnia. Z raportu Narodowego Banku Polskiego wynika, że w ubiegłym roku średnie miesięczne wynagrodzenie brutto Polaków pracujących w Wielkiej Brytanii, Niemczech i Holandii było ponad dwukrotnie wyższe niż w Polsce. Rząd Donalda Tuska planuje odtworzyć dziesięć delegatur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które zostały zlikwidowane przez poprzednią administrację. Celem jest usprawnienie wykrywania szpiegów. Jednak proces ten napotyka na przeszkody związane z brakiem odpowiednio przygotowanych specjalistów z dziedziny kontrwywiadu. Od marca trwa intensywny nabór do reaktywowanych delegatur oraz do centrali Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Warszawie. Rzecznik Jacek Dobrzyński podkreśla, że poszukiwani są ludzie o wyjątkowych predyspozycjach i wielorakich umiejętnościach, głównie absolwenci różnych kierunków studiów. Agencja niechętnie dzieli się szczegółami kadrowymi dotyczącymi swoich funkcjonariuszy. Wiadomo jednak, że w budżecie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ujęto dodatkowo około osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych z przeznaczeniem na regulację uposażeń funkcjonariuszy. Kwota ta została podzielona na podwyższenie stawek dodatków za stopnie służbowe oraz regulację stawek uposażenia zasadniczego. Po wejściu w życie rozporządzenia minimalne stawki uposażenia zasadniczego funkcjonariuszy agencji będą wynosić od dwóch tysięcy dwustu złotych do dwunastu tysięcy stu złotych, a stawki maksymalne będą mieścić się w przedziale od czterech tysięcy siedmiuset złotych do szesnastu tysięcy dwustu złotych.
Obowiązujące od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stawki miesięcznego uposażenia zasadniczego funkcjonariuszy zakładają minimalną wysokość uposażenia od dwóch tysięcy złotych do dziesięciu tysięcy pięciuset złotych brutto, a stawki maksymalne kształtują się od dwóch tysięcy dwustu złotych do dwunastu tysięcy stu złotych brutto. Planowane jest również podwyższenie stawek dodatków za stopień służbowy. Przykładowo szeregowy funkcjonariusz otrzyma osiemset złotych dodatku, podporucznik dwa tysiące pięćdziesiąt złotych, a generał brygady dwa tysiące siedemset złotych. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podpisał umowę na zakup czterech aerostatów rozpoznawczych w ramach programu Barbara. Kontrakt o wartości niemal jednego miliarda dolarów obejmuje balony z podwieszonymi radarami oraz niezbędną logistykę i dodatkowe elementy dotyczące funkcjonowania tych urządzeń. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej podkreślił, że umowa definiuje bezpieczeństwo Polski i jest kolejnym aktem współpracy między Polską a Stanami Zjednoczonymi. Zaznaczył, że oba kraje potrafią współdziałać i podejmować największe wyzwania, a siła NATO opiera się na współpracy. Wartość umowy wynosi dziewięćset sześćdziesiąt milionów dolarów i zostanie sfinansowana z pożyczki udzielonej przez rząd Stanów Zjednoczonych. Polska będzie drugim krajem na świecie, który będzie korzystał z takich systemów radiolokacyjnych. Wojna w Ukrainie pokazała, jak wielowarstwowe musi być rozpoznanie. Cztery balony na uwięzi z podwieszonymi radarami uzupełnią obecny system obrony powietrznej i rozpoznania w Polsce. Aerostaty będą w stanie wykrywać obiekty takie jak samoloty, drony, jednostki wodne i pociski rakietowe na odległość ponad trzystu kilometrów. Zostaną one rozmieszczone wzdłuż wschodniej i północno-wschodniej granicy Polski. Pamiętaj, że subskrybując kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach. Z tego ekranu zapraszam również do subskrypcji kanału Kryminalne Wiadomości.